Czy kojarzycie książki, w której bohater no tak naprawdę jest ultra patusem, jest patusem do potęgi entej, no ale jest ładny i ma kupę buły, więc możemy przymknąć oko na to, że jest patusem i socjopatą. No to teraz wyobraźcie sobie książkę, w której jest realny bohater, w której jest realna patologia, która nie jest romantyzowana i można uwierzyć, że taka historia miałaby miejsce. O jakiej książce mowa? Zapraszam na recenzję książki Miles in the Sky, napisanej przez Zocharett, czyli przez Kamilę Kolińską, która debiutowała w zasadzie tą książką. I ja bardzo przepraszam, ale trochę mi się zeszło z nagraniem tej recenzji, ale mam dzieci <laughs> i dba o czasu. Zapraszam na reckę książki Miles in the Sky. O czym jest ta książka? Otóż Miles in the Sky jest to książka o rodzinie Grantów, o Skylar, która jest główną bohaterką, o Awie, jej starszej siostrze i o Tomie, jej młodszym bracie oraz ich zapijaczonej i głównie zaćpanej matce Peggy. Chociaż ona to tam jest w zasadzie jak mebel, którego czasem lepiej, żeby nie było, bo bardziej zawadza niż pomaga. Bohaterkę poznajemy w zasadzie dość z buta, bo już na samym początku książki mamy scenę erotyczną, w której poznajemy też drugiego bohatera, którym jest Miles Wood, który siedział w więzieniu, proszę Państwa, ponieważ w tej książce patol jest patolem i nie udajemy, że jest kimś innym, za co daje pierwszą z gwiazdek. Miles Wood należy do rodziny Woodów, przed którymi drży całe Foxville i wszyscy trzęsą portkami, jak tylko padnie ich nazwisko. No wręcz człowiek mógłby się spodziewać, że to będzie nazwisko Voldemort, skoro o Woodach się w zasadzie nie rozmawia. Natomiast Skylar jest w jakimś dziwnym związku z Milesem, ponieważ <laughs> myślę, że można to nazwać, że to jest taki on and on relationship. On jest on, kiedy Miles nie siedzi w pierdlu, a jest off, kiedy Miles kibluje i sounds fair, prawda? Oni mają bardzo dziwaczną dynamikę. Większość ich rozmów wygląda mniej więcej tak. Oni są klasycznym przykładem osób, które mają spore problemy z komunikacją, ale nie odbierałam tego w zły sposób, ponieważ ich problem z komunikacją wynikał z tego, że nikt ich nie nauczył komunikacji. I fajnie było tutaj pokazane to, że no, czym skorupka za młodu nasiąknie, prawda? I jeśli żyjesz w patologicznej dzielnicy, masz w otoczeniu samych patusów, masz szkołę, w której no non-stop się ludzie leją, dzieją się w ogóle jakieś dziwne rzeczy, nikogo nie obchodzą nauczyciele i tam jest po prostu jedna wielka dewastacja, rozpusta i dewiacja, no to nie będziesz miał dobrych wzorców i nie będziesz potrafił robić rzeczy.
Mimo to są jakieś te czynniki, które sprawiają, że ci bohaterowie trzymają się tego swojego koślawego, bo koślawego, ale nadal kodeksu moralnego, że mimo tych gównianych rzeczy, które ich otaczają, oni starają się na swój pokrętny sposób być wobec siebie w porządku. Jedną z moich ulubionych scen, little spoiler, jest ta, w której Miles troszeczkę pokazuje Sky swojego wnętrza i zabiera ją w miejsce, które jest dla niego bardzo ważne. Dla mnie to było trochę takie pęknięcie w zbroi, którą ten bohater wokół siebie stworzył i po raz pierwszy mogliśmy wtedy go zobaczyć innego niż no gościa, który, nie wiem, no spluwa, pali, klnie i rucha. Let's be honest, no on tam dużo grzmocił, prawda? Kolejną rzeczą jeszcze, która mi się spodobała, było to, że te siostry, czyli Ava i Skylar, główna bohaterka, bardzo chciały, żeby Tom, ich brat, miał lepsze życie niż one. Żeby miał lepszy start niż one, żeby to, co odwala ich matka, bo ona na przykład potrafiła zżygać się na środku w ogóle domu i iść spać na obsraną kanapę i tyle ją obchodziły dzieci. Więc te siostry robiły wszystko, żeby ich brat mimo wszystko, mimo tego naprawdę kiepskiego startu, wyszedł na ludzi. I to mi się mega podobało. Podobało mi się to, że w książce, która ma dużo patologicznych zachowań, nie nazywano patologii socjetą, tylko serio była patola. Bo mnie to bardzo wkurza, kiedy udajemy, że coś nie jest patologią, a jest nią i bije tym w twarz. Poza tym jest bardzo mało książek, w których bohater nie jest nadziany pieniędzmi, nabity kasą, nie jest idealny, ale w łóżku łobuz, prawda? Bo to zawsze jest tak, że to zawsze jest oczywiście silny charakter, alfa, męski, ale to był poczciwy chłopak, tylko w łóżku świr. Tutaj Miles jest <laughs> świrem all the way through i my nie dostajemy tutaj żadnego... Inaczej, jeśli mamy zaskoczenie na jego temat, to to jest zaskoczenie pozytywne, a nie tak jak czytamy książkę i gościu się wydaje fifa rafa, a potem mamy takie red flag, red flag i red flag. Więc tutaj kompletnie tak nie było. Miles był red flagiem od początku, a potem zmienił się na <laughs> morally grey flag. Życie w Foxville wiąże się z tym, że <laughs> no kto silniejszy, ten wygrywa, prawda? Zawsze znajdzie się większa ryba i zawsze ktoś jest gotowy w północnym Foxville, żeby ci przyłożyć, okraść cię i generalnie sobie tobą mordę wytrzeć, prawda? Natomiast żyjący tam ludzie mają jakieś swoje koślawe zasady moralne. One nijak się mają do kodeksu karnego, który patrząc na to, ile razy lądują w więzieniu i jakie mają zatargi z prawem, powinni znać już na pamięć, ale jednak mają jakiś swój zbiór zasad, którego mniej więcej się trzymają, a egzekwuje go zazwyczaj rodzeństwo Woodów. Ani Miles, ani Sky nie mają też wzorowych rodzin, ponieważ, jak już wcześniej wspomniałam, Peggy jest alkoholiczką, narkomanką i generalnie po prostu turbopatuską, a rodzice Milesa no wcale nie są lepsi. Matka jest nowhere to be found, a ojciec jest ogromnym przemocowcem, zbirem i w zasadzie co wyjdzie z więzienia, to do tego więzienia wraca i szczerze mówiąc dla jego synów i dla całej dzielnicy Foxville to nawet lepiej. O związku Milesa i Sky nie wie nikt poza chyba siostrą Sky, która się trochę domyśla, że Miles zakrada się do dziewczyny przez okno, ale dopóki to nie jest postawione jej przed twarzą, to w zasadzie nie przyznaje się do tego, że wie o ich relacji. Oni oczywiście są nastolatkami, są u progu dorosłości. Miles kiblował w szkole 30 milionów razy, a Sky chodzi chyba do niej tylko po to, że nie ma co ze sobą zrobić w ciągu dnia, bo w zasadzie nie ma na siebie zbyt wielkiego planu, a jej jedynym takim hobby jest fakt, że rysuje i Miles gdzieś tam popycha ją, żeby była tatuatorką. Więc teraz jak już mniej więcej wiecie, jak wygląda ich życie w tej wspaniałej północnej części Foxville, gdzie w zasadzie trzeba uważać, żeby nie zebrać casualowej kosy pod żebro, to wyobraźcie sobie, że nagle w ich superpatologicznej szkole, w superpatologicznej dzielnicy, z superpatologicznymi młodzieńcami, superpatologiczną młodzieżą pojawia się nagle Aiden Poulton, czyli typek z zewnątrz, ktoś, kto nie jest od nich, ktoś, kto nie wyrastał w dosyć, jakby to powiedzieć, surowym klimacie północnego Foxville, tylko jest przybyszem z zewnątrz, jest elegancikiem, wyfiokowanym chłopaczkiem z bogatej rodziny. W dodatku jest typem osoby, która troszeczkę za dużo poświęca uwagi Sky. Co nie podoba się Milesowi, który przecież w dupie ma Sky i tak naprawdę poza tym, że się tam bzykają, to jemu w ogóle na niej nie zależy i nie obchodzi go ona wcale. Wcale, a wcale. No więc teraz, co mi się podobało w tej książce? Bardzo podobało mi się w tej książce to, że nie mieliśmy tutaj takiego <laughs> odwracania uwagi kasą i statusem czy bogatą rodzinką, że ktoś, kto robi patologiczne rzeczy, patusem nie jest. Bo wiecie, jak jest to powiedzonko, że trashy when you're poor and classy when you're rich, czyli na przykład jak jesteś osobą, która wyjada ze śmietnika, no to ty jebany biedaku i w ogóle o, obrzydliwe, ale jak wyjadasz ze śmietnika, ale masz pieniądze, to jesteś friganinem i chodzisz na skipy, to wtedy jesteś git. W bardzo wielu książkach bohaterowie, którzy mają pieniądze, są w jakiś sposób ustawieni, przystojni, muszą być przystojni, to jakby im wolno robić wszystko. Wolno być przemocowymi dupkami, tak jak na przykład z Hunting Adeline, pierdzielony Zade, nienawidzę tej książki, ale wiecie, jemu było wolno w zasadzie wszystko, bo on jest bogatym hakerem i ma jedno oko na Maroko, drugie na Kaukaz i nie, jemu wszystko można i jakby w ogóle on był spoko. Jest Zadie. To jest Zadie, prawda?
Bardzo mnie to denerwuje. I tutaj tego nie było. Tutaj od początku mamy jasno zaznaczone, że to jest książka o życiu patologii. I o tym ta książka jest. Ale jest to napisane realnie, tak że ja byłabym w stanie uwierzyć, że coś takiego miało miejsce, że ludzie z takich nizin społecznych, którzy zostali przez życie wepchnięci na takie mielizny i było ich naprawdę mnóstwo, że na swój sposób próbują gdzieś tam piąć się do góry i sposoby, w jakie to robią, są niekonwencjonalne, ale są wynikiem ich doświadczeń z przeszłości. Wiecie, jak rodzice was nie nauczą, że jak się kogoś uderzy, to trzeba powiedzieć przepraszam, tylko nauczą was, że jak kogoś uderzycie, to trzeba uderzyć wystarczająco mocno, żeby nie wstał, no to co będziecie robić, jak was tak nauczą? No bić tak, żeby ktoś nie wstał. I dokładnie takie jest Miles Wood. Bardzo mi się podoba to, że bohaterowie mają bardzo dobrze przedstawiony ten mechanizm, że no, z kim przestajesz, takim się stajesz. Że gdzie wyrastasz, tym naprawdę nasiąkasz i to wnosisz w przyszłość. Bohaterowie kompletnie nie potrafią się ze sobą porozumieć. Ich komunikacja to jest jakby, no nie wiem, jakby się mieli zaraz pobić. I to ewidentnie, jak sobie odwijamy tą historię, jak patologiczny cukiereczek, odwijamy go z papierka, to zaczynamy rozumieć, że oni nie są tacy, bo <laughs> są zjebani, tylko są tacy, no bo życie ich zjebało, prawda? I fajnie się ogląda, jak z czasem te ich kanciaste brzegi powoli zaczynają się wygładzać. Jak oni powoli zaczynają dochodzić do jakichś wniosków, które pomagają im się rozwijać i być lepszymi ludźmi. Że mimo, że oddziaływali na siebie najpierw jak płachta na byka, to z biegiem czasu widać, jak ta relacja te krawędzie właśnie wygładza i oni się zmieniają. Podobał mi się też motyw, w którym Miles robi bardzo wiele, by ją chronić i oglądanie tego właśnie, jak on w tym swoim dziwnym kodeksie moralnym na jednym z pierwszych miejsc umieszcza to, żeby Sky była bezpieczna, to bardzo dobrze się to oglądało. Natomiast jeśli chodzi o minusy, to ja mam tutaj jeden. W zasadzie minusem jest to, że dla mnie jest trochę za dużo seksu. W sensie my od początku wiemy, że ich związek jest oparty na fizyczności i ta książka chyba nie jest opisana ani sklasyfikowana jako erotyk, a tego seksu jest tam dosyć sporo. Duży minus dla wydawnictwa, bo to absolutnie nie jest wina autorki, że nigdzie w zasadzie na okładce nie ma informacji, że to jest książka dla czytelników 18+. Ta informacja jest dopiero w środku, tutaj, w ostrzeżeniu. I według mnie nie powinno tak być. Jeśli książki są od 18 roku życia, powinno być to w bardzo jasny sposób oznaczone, tak żeby było jasne, bo okładka jest bardzo ładna. I patrząc na okładkę, jak ona wygląda, ja bym była skłonna kupić tą książkę, powiedzmy, 13-letniej dziewczynce. A zawartość absolutnie, absolutnie nie jest dla takich osób, więc White Raven, poprawcie się, bo to jest bardzo słabe, że tutaj z tyłu nigdzie nie ma oznaczenia, a jak widzieliście, sami sprawdzałam kilka razy. Macie ode mnie nie okejkę za to, bo tutaj są mocne treści, są i przemocowe rzeczy, i właśnie seksualne, niebezpieczne, i język jest dosyć wulgarny, no bo to jest książka o patologii, a nie o, kurde, słodkich jednorożcach, prawda, unicorny i pierdzą brokatem, tylko tutaj się naprawdę dzieje. Podsumowując, polecam tę książkę. Jest bardzo mało książek o biedzie i to jeszcze takiej, w której to wszystko jest dobrze oddane i w której to wszystko ma sens. Autorka, debiutując, bo to jest jej debiut, ujęła naprawdę takie niuanse życia biedoty, o których jak się żyje, powiedzmy, na jakimś takim niskim poziomie średnim, ale wiecie, w domu jest co jeść w lodówce i jakby nie ma przemocy i tak dalej, to my nie mamy świadomości, że patologia tak żyje. To ja, czytając to, myślałam sobie bardzo dużo o tym, że dla niektórych ludzi takie życie, takie obrazy to jest codzienność. I dało mi to sporo refleksji. Książka Miles in the Sky ma też drugą część, ale nie będę Wam o niej opowiadać, ponieważ nie chcę Wam jej spoilerować. One są dość krótkie obydwie i szybko się czyta. Ja obydwie zrobiłam w czasie podróży pociągiem, gdzie łącznie w sumie byłam 4 godziny w pociągu. Także to są króciutkie książki, które czyta się naprawdę szybko, zwłaszcza jak się wciągniecie. Ja na początku, przez to, że była to lektura no, bardzo różna od tego, co ja normalnie czytam, miałam problem ze wczuciem się, ale jak już się wgryzłam, to powiedzmy, że tak od 30-40 strony już pu, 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 pu i poleciałam do końca. Zachęcam do przeczytania książki Zocharett Miles in the Sky, bo nie ma dużo takich książek, jak już wspomniałam, i to jest naprawdę coś innego, coś, czego no, ze świecą szukać na rynku. Naprawdę, <laughs> ja sobie wertuję w głowie, ale oprócz książki Rzeźbiarz Łez, gdzie ci ludzie byli ze sierocińca, to niewiele jest takich książek. Jeśli macie tytuły, które traktują o biedzie, że tak powiem poetycko, no to wpiszcie mi je oczywiście w komentarzu. Chętnie sprawdzę, bo no ja czuję, że jest deficyt. Może się mylę, możecie mnie wyprowadzić z błędu, zapraszam do tego serdecznie. I gratuluję Kamila, gratuluję Zocharett. Kamila, gratuluję fajnego debiutu i w zasadzie szybkiej drugiej części, bo to nie jest nigdy takie oczywiste, że ta druga część się przede wszystkim pojawi i że zrobi to tak szybko. A ja zachęcam Was nie tylko do zapoznania się z tą twórczością Kamili, ale też do obserwowania jej kanału, bo no śmiga tutaj sobie na YouTubie, dziewczyna też robi recenzje fajnych książek. Druga kwestia jest taka, że Kamila wkrótce ma premierę swojej trzeciej książki o tytule Oni nie są tacy źli. Ja nie mam tutaj żadnej współpracy, po prostu mimochodem Wam rzucam, skoro i tak recenzuję już te książki. Myślę, że To będzie ciekawa pozycja. Tym razem mamy historię o dwóch braciach i siostrze, którą trzeba ratować. Według mnie ciekawy temat, będzie sierociniec w tle się rozgrywał. No, ja lubię takie ciężkie klimaty czasem, jestem bardzo ciekawa, co Kamila zrobiła. Przedsprzedaż ruszyła, ja tutaj po koleżeńsku, żebyście nie musieli szukać, wrzucam Wam linka w opisie. Kamila, serdeczne gratulacje, nie mogę się doczekać, aż przeczytam. Także no, <laughs> pamiętaj, żeby mi wysłać. <laughs> Jak nie, to zakupię, ale kurwa. No, dzięki za prezent, bo te książki dostałam od Kamili. Wymieniłyśmy się, ja jej wysłałam dziewczynę, którą zapomniano, ona mi wysłała milesiki. To była uczciwa wymiana, kochani, tak się żyje. No, zapoznajcie się, dajcie znać, jeśli czytaliście. Pamiętajcie, żeby mi polecić książki, w których <laughs> bida aż piszczy. A ja Wam życzę cudnego wieczoru. Bardzo dziękuję za uwagę i pamiętajcie, żeby sprawdzić inne moje filmy, na przykład ten o dramie z BookToka. Dios mio! Buzi!